Surowa? Przecież jest nadzieja, że pan Potter zawsze będzie mógł pośpieszyć na ratunek.
Spokojnie. Tak będzie.
Profesorze? Zgredek? Idziemy.
Profesorze, czy mogę to zatrzymać? Proszę pana! Panie Malfoy! To chyba jest pana.
Moje? Nie wiem, o czym ty mówisz.
Dobrze pan wie. Włożył pan dziennik do kociołka Ginny Weasley. Wtedy w księgarni.
Tak ci się wydaje? A, masz dowód. Powiedz. Idziemy.
Otwórz to.
Zgredek!
Zgredek dostał skarpetę.
Co? Ja ci nic.
Pan dał Zgredkowi kawałek ubrania. Zgredek jest wolny.
Straciłem przez ciebie sługę!
Nie wolno krzywdzić Harry'ego Pottera.
No. Let me go.
Ty mącisz zupełnie jak twoi rodzice. Pamiętaj, Potter, przyjdzie dzień, w którym ciebie też spotka taki koniec.
Harry Potter uwolnił Zgredka. Jak może się Zgredek odwdzięczyć?
Chcę, byś coś obiecał.
Zgredek słucha.
Nigdy więcej mnie nie ratuj.
Hmm.
Wróci.